Siema widzowie, także poker z linem. Takim pięknym linoszkiem. Patrzcie, jaki ma pysk, piękny, potężny pysk. Nie jeden by chciał taki wędkarz zapać taką rybę. Co nie, patrzcie. Pozdro. Chyba mam kolejne branie, więc lecę widzowie. Pozdro. Puszczamy go. Zobaczcie to. Będę je wypuszczał właśnie. Są piękne. Taki lin. I tutaj kurde karpiszon. Piękny jest. Dobra. Widzowie, idę kolejne branie mam. Patrzcie, co się dzieje, kurde, z kołowrotkiem. Patrzcie, co się dzieje. Jestem solo, więc nie wiem, jak nagrywać za bardzo, ale kurde, jest hol potężny. Patrz to. Patrz, co się dzieje z kołowrotkiem, nie? Jest karp piękny. Piękny łuskowy znowu. Wow, a zabawa. Nie ma to jednak jak samo na rybach. O, jest, widać go, widać gnojka. Piękna sztuka. Patrzcie, nie wędka. Wędka zajebista, dwie wędki, dzisiaj dwie ryby na nią. Wow, pozdro. Jak widzicie, kolejny karp pełną składam dzisiaj szczęście na te kulki pomarańczowe i żółte biorą. Piękny karp jest, wędka się gnie. Trzecia ryba na tą wędkę dzisiaj. Wow. Także jak widzicie, kolejny potężny karp. Nawet chyba największy dzisiaj. Powiedzmy, ma taką zajebistą, więc będziemy pamiętać, który to jest. Piękny jest. Nie wiem, czy tu waga gdzieś, kurde, może jest gdzieś. Jak widzowie widzicie, kolejny taki karp zajebisty, elegancki. Może mieć 1 kilo około. No i idę go wypuścić za chwilę. Zobaczcie jego pysk, jest potężny. Dzięki za oglądanie i wbijamy 20 subów. Pozdro. Patrz, jakie jest branie, widzę. Patrz, jakie branie, kolejna ryba. Kurde, wow! Dzisiaj wędka wymiata, wow, ale odjazd. Odjazd Boga, patrz to. Widzu, patrz to. Wow. Jest ryba, kurde. Nie, czy nie widać? Nie widać, kurde. Pozdro, patrzcie to. Jak się gnie ryba. Wow, ale odjazd, to coś większego musi być. Dobra, kurde. Pozdro. Jak widzowie widzicie, mam kolejnego karpia. Jest to dzisiaj trzeci karp. Widać, że to jest inny karp, bo tu macie na przykład taką ranę ma. Kurde, żeby mi się nie wyrwał gnojek. Tu ma taką ranę, jak widzicie, kurde. Ciekawe, co musiało go szczupak chyba dygnąć, wiecie? No nie wiadomo, od czego takie coś ma. Ale jest piękny, waleczny, mega dobrze branie było. Na pewno na innych shortach widzieliście jego branie. Eleganckie jest, piękne. Patrzcie to. Wielkie nie chcą brać, ale małe biorą. Yo. Yo. Więc nie pytaj, czy było warto. Co się dzieje, co się dzieje? O, w dupę. Patrz to, patrz to, patrz to. Co się dzieje, kurde mać. Ej, ale hol karpia jest. Może duży to on nie jest, ale kurde. Piąta ryba dzisiaj. Nie ma tak solo na rybach.
Kolejny karp. Piąta dzisiaj ryba. Piękny jest, też inny. Jakiś ogon ma tutaj taki. Dobra, pozdro. Widzowie, czy mi się wydaje, że tutaj jest branie, kurde, co jest? Wow, ale hol jest, kurde, co jest? Wow, chyba karp jakiś. O kurde, no jest karp, jest karp. Kurde, co się dzieje? Ale kontencik, kurde, piękny karp pełnołuskowy. Ale ładny, kurde. Piąty dzisiaj karp. Do tego lin, 6 ryb dzisiaj poker ma. Soluwa. Ale fajne emocje, kurde. Wiecie? Ale się gnie rybka, oj, oj, oj. Piękny jest. Piękny. Na moje dzisiaj największy, pozdro, piękny jest. Gotowość! Także jak widzicie, mam tutaj piątego karpia, jest przepiękny. Ma taką płetwę tutaj. Ma tutaj taką zajebistą płetwę. Elegancki. Taki pysk ma. W jednym miejscu dzisiaj biorą widzowie, pozdro. Największy dzisiaj, myślę, że ten może mieć dwójkę już. Na spokojnie. Dajcie znać w komentarzu. Piękne. Jest ryba, piąty karp. Jest ryba, widzowie, potężny hol. Ja pierniczę, co się dzieje. Siódma ryba dzisiaj. Siódma ryba. Tu już jeden jest, mój. Teraz Mati wszedł, jest kolejny hol. Ja pieprzę. Ej, coś może być może większego, ej, bo na środku to było. Ej, karpik, znowu karp. Pięknie, nie? No, zajebiście. Piękny, piękny odjazd był, ale odjazd był, nie? Wow, ale walczy, to nagrane wszystko jest. Wow, to jest lin chyba. Co to jest? Nie karp, ale walczy, nie?
Podbierak, podbierak.
Wow. Widzowie, podwójne branie, podwójne królewskie karpie. Dajcie znać, czy to są królewskie.
Ja tego wyciągnąłem, widzowie, poker tego. Ten jest większy.
No, ewidentnie. Widzowie, podwójne branie, patrzcie to. No i bierz drugiego, a ja tego. Żeby ci nie spadł, nie? Taki karp. Pełnołuskowy, królewski oczywiście. Tu niżej, niżej, no.
I taki widzowie.
Dwa karpie.
Pełnołuskowe jest to.
Puśki. Piękne okazy, także wietrze opłaca się łowić.
No.
7 ryb dzisiaj. Króla. Zrób tak jeszcze pyskiem.
Oj.
Dobra, pozdro.
Czekaj, czekaj, teraz, no.
Widzowie, jest ryba!
Jak się wije tej, co jest? I teraz mnie szybko, chwila. Kurde, dawaj, no. Trzymaj. Ja tak nie mam jak się nagrać, nie? Że holuję, no. No. Widzowie, co ja mam? Potwora, kurde, patrz to. Przed chwilą walczył, już się zmęczył chłop. Ale powiedz, nie? No i?
No.
Spojrzenie. Weź na mnie. Pozdro, co się dzieje? Siódmy karp. Tak to ósma ryba ogólnie. Wow! Dobra, kozak, trzymaj. No. Trzymaj, trzymaj, jedę po pobierak. Trzecia ryba S. Widzowie, coś po prostu niewiarygodnego. Trzy karpie naraz, pozdrowienia. Trzy brania naraz były normalnie odcina. Ledwo sobie poradziliśmy. Dobrze, Mati przyszedł z pomocą do mnie tutaj. Co się dzieje? Trzy karpie, niedługo będą wypuszczane, wow. Pozdro. Trzy karpie naraz. Jeden. O kurde.
Też już.
Nie, jakiś na razie.
No.
Drugi. Piękny. Masz go czy nie? Zahaczył mocno się, kurde. Pieprzony. O kurde, dobrze, a.
Daj go, mi, daj.
I to masz, pokaż go. No i tutaj trzeci Mati już pokazuje. Także trzy ryby naraz były tutaj. Pozdro, pana całe na czerwono. Tak można żyć. Dobra. Pozdro. Kurde, Mati. Chyba G, dawaj. Widzowie, trzy karpie naraz ogólnie. Jeden. Czekajcie, ale nie da rady trzech. Będzie kolejne branie zaraz. I tutaj trzeci. O kurde, to się wyrywa. Tarara. Tutaj. Też można chęć tu. Tarara. Kurde, dobra, trzeba je wpuścić chyba.
Jeden karp, widzowie. Czekajcie. Jeden karp, drugi karp, trzeci karp. Tam jest wędka. Tu wędki. Tam wędka. I tam jedna leży wędka. Widzowie.
Pięknie, kurde ma. Mati, dasz radę?
Jak będzie taki wielki jak podbierak, to już będzie konkretny karp. To tak 20.
Ty no, jest potężny.
Nie jest takie małe to.
No dobrze, nie jest taki mały, nie?
Poker może mi trochę zmniejszy.
Dobra, nie.
Ostatnio taki hol był, to był 5 kilo, nie? O, będzie to.
Widzowie, jestem sobie na rybach, tu nagle takie branie potężne, wędrze, kurde, nie wiem co się dzieje w ogóle. Jest branie potężne. Kołowrotek chodzi normalnie niepojęty. Ale jest mały karpik, nie? Dobra, wyhodowujemy go. Także jak widzicie, kolejny potężny karp. Nawet...
Ja chcę odebrać, bo ja nie podbieram.
Potężne branie, co tu się dzieje? W twojej twarzy nie nagrałem jak coś.
Paweł, ale ty dużo razy podbierałeś.
Patrzcie, co się dzieje, jest branie. Mega hol. To spokojnie, nie? Za mocno go nie sięgnij. Zmęczmy go, zmęczmy go. Jest hol, dobra. Nie! <laughs> No nie.